Hey guys, wracam dzisiaj z drugą częścią o najlepszych strojach na siłownię w mojej kolekcji. Dzisiaj zabieramy się za góry, czyli staniki, topy, bluzki z długimi rękawami, z krótkimi. Mam tutaj rzeczy z wielu różnych marek, niektóre kosztowały po dwadzieścia dziewięć złotych, inne pewnie coś bardziej w stronę dwustu. Będzie tego całkiem sporo, więc mam nadzieję, że tutaj każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie też w swoim budżecie. Zaczniemy może od staników, bo tutaj no wydawać by się mogło, że na mały biust no to łatwo znaleźć stanik, natomiast jako osoba, która przetestowała wiele marek, stwierdzam, że niekoniecznie. Szukając idealnych staników dla siebie, napotkałam na dwa główne problemy, przez które większość testowanych staników odsyłałam po zamówieniu. Pierwszym problemem był kształt, rozmiar, grubość, wielkość tych wkładek w stanikach. Na przykład staniki z Gym Glamour mają takie bardzo grube, push-upujące wkładki, które jeszcze mają taki, taką wypustkę, która jakby udaje sutek. <laughs> Więc przy moim rozmiarze biustu te wkładki dosłownie nagle znikąd zaczynały wystawać z mojej klatki, no bo nie byłoby biustu, który by tutaj to wypełnił. No i jeszcze właśnie przez to, że ja mam biust różny, czy piersi różnych rozmiarów, to te wkładki się bardzo często <laughs> przesuwały, <laughs> dlatego moje cycki były jak takie zezowate oczy, każdy, każdy patrzył w inną stronę, bo ta wypustka w kształcie sutka nigdy nie była ułożona równo. <laughs> Nigdy jeszcze mój biust nie wyglądał tak fatalnie jak <laughs> w ich stanikach. Natomiast kiedy wyjmowałam te wkładki, no to wtedy to wyglądało jak taka mała, sucha, pomarszczona rodzyna, bo ten materiał się marszczył, ponieważ no, nie wypełniał go żaden biust. Dlatego właśnie mega, mega staram się unikać takich push-upujących wkładek, bo za grube wkładki u mnie wyglądają nienaturalnie i odstają. Natomiast drugi problem to zbyt cienki i zbyt mało elastyczny materiał. Z tym problemem spotkałam się w stanikach od Oceans Apart i tam, jak to, to tak beznadziejnie wyglądało, jak robiłam wszystkie jakieś takie, wiecie, wyciskania, pompki, mm, dipy, podciągania albo jakieś tam rzeczy takie typu muscle upy na kółkach, to ten stanik miał tak cienki materiał, że jak byłam w takim odepchnięciu, to się dosłownie właśnie jak taka stara rodzyna tutaj marszczył. No i, i <laughs> nie trzymał wkładek na miejscu, więc wkładki odstawały mi na dobre dwa centymetry od cycków. Jakby tak spojrzeć, to można by tam zajrzeć dokładnie, co tam mam. I jeszcze właśnie, no, no po prostu całość tak paskudnie, pomarszczonie, pomar-, pomarszczonie, whatever, zmarszczona, o, odstawała. No i to był bardzo smutny widok, dlatego właśnie przy małym biuście myślę, że kluczowy jest kształt i grubość wkładek oraz to, żeby materiał był na tyle gruby, elastyczny, żeby to wszystko utrzymał, ale też nie może być zbyt ściskający, no bo wiadomo, dalej to wszystko musi być komfortowe. No i w sumie w tym wszystkim udało mi się znaleźć takie trzy staniki, które absolutnie trzy, Cztery. Cztery staniki, które absolutnie uwielbiam i w zasadzie od kiedy je mam, to już nie szukam niczego więcej, bo moja kolekcja jest tutaj, uważam, szczęśliwa, zamknięta, no i mam wszystko, czego chciałam. Po pierwsze, mój ulubiony stanik to będzie coś takiego z Carpatree. To jest chyba model Vibe. To jest idealny stanik dla mojego biustu, ponieważ ma cienkie ramionczka, w żaden sposób nie ogranicza tutaj ruchu, ma świetny rozmiar wkładek, one są bardzo płaskie, nie próbują udawać, że mam jakiś dużo większy biust niż mam, tylko właśnie ładnie trzymają wszystko na miejscu, nadają taki bardzo skromny, fajny kształt. Suty nie odstają, ale też pięknie ten stanik wtapia się w sylwetkę. Ogólnie uwielbiam go. No i gdybym miała wybrać jeden stanik sportowy, który polecam każdemu z małym biustem, to byłby to właśnie ten model. Mam tutaj rozmiar S. Dodam, że ja ten stanik noszę nie tylko na siłownię, ale używam go po prostu jako taki mój taki go-to stanik na co dzień, bo jest taki właśnie gładki, bezszwowy i praktycznie niewidoczny pod wszystkim. No naprawdę jest prześwietny. No cześć, misiul. Kolejny stanik, również absolutny ideał. Tak więc model Arcade ma bardzo miękki, niezwykle komfortowy materiał, pięknie tak przytula ciało i absolutnie nawet w najmniejszym stopniu nie ściska. Ma takie trochę grubsze, grubsze ramionczka. Bardzo ładnie tutaj z tyłu też złożone, więc uważam, że wygląda super ciekawie. Znowu piękne wkładki, no i też uwielbiam właśnie ten neutralny kolor. On sprawdza się świetnie zarówno na siłownię, jak i na co dzień, dosłownie pod każdą bluzkę. Z tego modelu mam też zielony odcień, to jest w ogóle mój ulubiony stanik właśnie przez kolor, to bo ja kocham zielony. Natomiast on już przez, przez ten kolor nie jest aż tak uniwersalny i praktyczny, no więc gdybym miała Wam polecić takie mega uniwersalne modele, to myślę, że te dwa kolory są najbardziej, najbardziej praktyczne. Te staniki również mam w rozmiarze S, no i absolutnie je uwielbiam. Piorę raz za razem, nic tutaj się nie odkształca, nie zmienia, nie, nie, nie tracą elastyczności, ogólnie sztos. I kolejny stanik z Carpatree. To już jest taki nabytek sprzed dwóch albo trzech lat. To jest w ogóle pierwsza rzecz, którą z tej marki miałam. Kupiłam, kupiłam sobie go, no właśnie, bardzo, bardzo dawno temu. No i też jestem zachwycona. Idealny rozmiar wkładek. Materiał jest gruby, więc te wkładki się nie oznaczają, ale też nie jest zbyt ściskający, jakby <laughs> za gruby, więc pod bluzkami się nie przegrzewam. No taki po prostu idealny, no idealny produkt. No i po tych dwóch, trzech latach używania jedyna rzecz, która się zmieniła, to logo, bo logo się odkleiło. A tak poza tym to jest w stanie, powiedziałabym, idealnym. I ostatni świetny stanik z mojej kolekcji to będzie model Allure.
Ten model już nie jest aż tak uniwersalny, przez to, że ma ściągacz tutaj z przodu, dlatego też niekoniecznie wygląda dobrze pod takimi obcisłymi topami. Ja noszę te staniki po prostu jako takie bardzo krótkie topy, osobno, no i wtedy uważam, że wyglądają super. Jedyna moja uwaga jest taka, że ten materiał jest taki, no bardzo, bardzo taki właśnie elastyczny i, i miękki, więc ja tutaj mam rozmiar S i z tego jednego stanika wolałabym mieć X S, żeby właśnie lepiej się trzymał na miejscu, więc jeśli rozważacie dwa rozmiary, to w tym modelu brałabym ten mniejszy. W sumie chciałam Wam pokazać jeszcze jeden stanik, który też zawsze bardzo, bardzo lubiłam, a mianowicie takie staniki ze Strongpointa. Uważam, że są bardzo, bardzo fajne. Niestety ja w ciągu ostatniego roku nabudowałam tyle dodatkowych kilogramów i mięśni i, i centymetrów, że już w nie nie wchodzę. Mam tutaj rozmiar, z tego co pamiętam, X S. Myślę, że teraz spokojnie bym musiała mieć z tego stanika rozmiar S albo, no nie wiem, może nawet M. Natomiast tutaj też mamy bardzo fajne wkładki, bardzo gładko się wtapia w klatkę i też jest bardzo, bardzo komfortowy do noszenia. Tylko no, ja muszę sobie załatwić większy rozmiar. A teraz idę wypuścić kokosę, bo się już znudziła. Chodź. Tak, to wszystko jeśli chodzi o staniki. Zabieramy się za topy i zaczniemy może od tych najtańszych. Moje najtańsze topy na siłkę są po prostu z sieciówek. Tutaj mam top chyba sprzed dwóch lat ze Stradivariusa. Tutaj mam top z Bershki, z Zary, znowu z, ten z kolei z H M a. Tutaj jakiś z Zary. I nie wiem jak to jest, ale one są dla mnie praktycznie niezniszczalne. Tylko ostatnio kupiłam jakiś taki nieudany ze Stradivariusa. On się bardzo szybko zmechacił, ale szczerze mówiąc ja i tak go noszę, bo tak jeśli chodzi o funkcję, jest dalej super. Bardzo elastyczny, ładny kolor, a mi na przykład zmechacenie nie przeszkadza, no bo na siłowni i tak nikt na to nie zwraca uwagi, więc dobra, i tak go noszę. Ostatnio też odkryłam zarąbiste topy z Zary. Widzieliście już być może na moim Instagramie, one są super elastyczne. Na dole w opisie dam Wam referencję do tego topu, bo jest zarąbisty, bardzo elastyczny, miękki, świetnie też zachowuje swoją elastyczność po praniu. No i co najważniejsze, nie zostawia odsłoniętego brzucha, nachodzi tak idealnie parę centymetrów na legginsy i ma też taki jakby lekki, mały półgolfik, więc w ogóle tworzy taką bardzo zamkniętą, zasłoniętą sylwetkę. Absolutnie go uwielbiam. Świetne topy robi też Intimissimi, znowu właśnie z takiego bardzo cienkiego, oddychającego i mega elastycznego materiału. Ten top mam już pół roku i dalej zachowuje się dokładnie tak jak w dniu pierwszego nałożenia. No i to jest top troszeczkę dłuższy, ale znowu perfekcyjnie opinający sylwetkę. Znowu referencję podrzucam w opisie. Bardzo fajne topy robi również H and M, na przykład ten zielony top, czyli jeden z moich absolutnych ulubieńców jest od nich.
I właśnie z H and M-a najbardziej Wam polecam topy ze wbudowanymi wkładkami, bo pod taką bluzkę nie musicie już nosić stanika, biust jest zaopiekowany i wygląda to moim zdaniem super. I co najważniejsze, te wkładki możecie wyjąć, więc jeśli na przykład chcecie włożyć grubszą wkładkę, inną wkładkę, to możecie ten top fajnie dopasować. No i ten konkretny model mam już przynajmniej rok, tyram go cały czas, piorę cały czas i nic się nie zmienia, materiał się nie mechaci, nie traci elastyczności, ogólnie jestem zachwycona. Z tego co pamiętam, płaciłam około stu złotych, więc no jak za tę jakość naprawdę, naprawdę super. Z H and M-a mam jeszcze dwa topy. Z tego beżowego jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona, dlatego że on ma właśnie taki cienki i super elastyczny materiał, piękny krój, taki trochę dłuższy. Noszę go zawsze, jak jest mi zimno, no i też bardzo ładne tłoczenia, ogólnie świetny ciuch. Natomiast z tego szarego jestem już mniej zadowolona, ponieważ to jest praktycznie ten sam grubszy materiał co na tym topie, ale bez wbudowanych wkładek oraz ze znacznie grubszym pasem i ten pas bardzo szybko zaczął mi odstawać, dlatego czasem nałożę ten top, jak jest mi zimno, bo on jest właśnie taki fajnie gruby. Natomiast no, myślę, że, że te grubsze materiały z H and M-a nie są warte pieniędzy, więc trzymałabym się topów ze wkładkami i topów z takiego cieńszego materiału. No ale tak czy siak, jak na sieciówkę to uważam wyróżniająca się robota, bo w innych sieciówkach już takich fajnych rzeczy nie widziałam. Kolejna marka to Nike. I z Nike mam moje najbardziej przetyrane, absolutnie ukochane bluzki. Nike robi idealne, zarąbiste bluzki z takiego właśnie śliskiego, elastycznego materiału. Ten top był moim pierwszym poważnym topem na siłownię. Kupiłam go trzy i pół roku temu. Tyram go jak po prostu najgorszą ostatnią szmatę. To jest w ogóle bluzka, którą noszę najczęściej, a on dalej wygląda idealnie. Nawet logo z przodu się nie odkleja. W zasadzie jedyną, jedynym miejscem, na którym widzę pewne, pewne może zużycie, jest to, że właśnie na tych gumach czasami się pojawiają takie kuleczki, które sobie po prostu odrywam. No i dalej wygląda to fenomenalnie. W tym samym czasie kupiłam też drugą bluzkę z tej samej serii, ale taką właśnie bardziej termiczną do biegania. No i ta bluzka również jest w idealnym stanie, tylko dwa tygodnie temu zaczęło mi się tutaj odklejać logo, ale ja jakoś, ja jakoś wymyślę, jak je dokleić i jak je dokleję, no to będę dalej ją nosić, bo absolutnie te typiary uwielbiam. Więc jeśli chcecie coś z Nike kupować, to polecam Wam właśnie te takie cieńsze, elastyczne i błyszczące materiały, bo to są, taka bluzka to jest inwestycja na lata. Z Nike mam też dwie bluzki z tkaniny albo z serii, która nazywa się Dry Fit.
Coś takiego. Tę niebieską bluzkę kupiłam w lumpie za jakieś dziesięć, a może czternaście złotych. Natomiast tę kupiłam w listopadzie, w, normalnie w sklepie, też, też seria Dry Fit, z długim rękawem. No i uwielbiam je nosić właśnie na co dzień, na spacery, na siłownię. Ten materiał jest absolutnie niezniszczalny i bardzo, bardzo przewiewny. Dodam, że wszystkie te bluzki, które Wam pokazałam, mam w rozmiarze M, ponieważ Nike ma jakąś taką ciaśniejszą rozmiarówkę i w S-ki to ja nawet nie wchodzę. Jak się zastanawiacie, to lepiej brać rozmiar większą. Kolejna marka to Adidas. Tutaj mogę Wam z całego serca polecić znowu takie bluzki z błyszczącego, elastycznego materiału. Na przykład ten top ma takie piękne, wycięte plecy. Adidas często robi bluzki z różnymi fajnymi wycięciami, więc jak na przykład macie fajny stanik, macie ochotę pokazać jego plecy, no to, to Adidas Wam to umożliwia. Mi się to na przykład bardzo podoba. Ale z Adidasa miałam też trochę staników, które nie sprawdziły się w czasie. Bardzo szybko gumy mi puszczały, często były też tak wyszyte, że na przykład uwierały mnie pod pachami, więc tych staników tak za bardzo nie polecam, natomiast bluzki spoko. Ostatnia marka to będzie Carpatree i tutaj mam trzy topy, z których jestem bardzo zadowolona. Po pierwsze taki crop top w ogóle w zarąbistym, chabrowym kolorze. Mam też do niego jakby w zestawie shorty, bardzo krótkie, które wyglądają zarąbiście, tak super, no w ogóle dobra, juicy dupsko i takie tam. W każdym razie ten top sprawia, że ja wyglądam na taką mega, mega dojebaną na górze. Uwielbiam ten efekt i zawsze dostaję w tym topie mnóstwo komplementów, że ale masz dojebane łapy, ale masz dojebane łapy. Więc nie wiem do końca, co on takiego robi, ale, ale wie, co robi. Więc jeśli szukacie bezszwowego, miękkiego topu, który pięknie się dopasowuje, ale ma też właśnie taki krótki krój, to bardzo polecam. Ja mam tutaj rozmiar S. Kolejny top to będzie jakby zupełne przeciwieństwo tamtego, czyli taka, taka luźna fufajka, taka luźna narzutka. Ten top ma bardzo głębokie wycięcia pod pachami i świetnie wygląda na jakimś wyróżniającym się kolorowym staniku. Na przykład połączenie tych dwóch kolorów wygląda świetnie, tak samo właśnie na przykład o, tych dwóch. No i on z kolei robi taki bardzo ładny efekt mm, objętości na górze, co właśnie przy małym biuście też wygląda super i ma taki właśnie przemiły, super cieniutki materiał, który świetnie wchłania pot, bardzo ładnie się rusza razem z ciałem. No i też dodam, świetnie znosi pranie. Ja w tym topie mam rozmiar S. Ostatni top ma długie rękawy, krótki krój i ciekawe tutaj rozwiązanie z przodu pod biustem. Ten top, mam wrażenie, bardzo ładnie podkreśla brzuch, więc jak mam taki dzień, że, że czuję się fajnie ze swoim brzuchem, to często go wtedy nakładam i właśnie widzę, że, że ten brzuch jest podkreślony przez ten inny kształt. Sam materiał jest cienki, elastyczny, Bardzo ładnie leży, chociaż przez to, że, że nie ma takiej gumy na dole, to mam wrażenie, że się trochę podsuwa przy różnych ruchach, więc tutaj zawsze pamiętam, żeby go zsunąć. Nie zawsze mam na to ochotę, dlatego jest to obecnie mój najmniej ulubiony top w kolekcji z tej marki. Natomiast i tak noszę go dosyć często, myślę, że spokojnie parę razy w miesiącu po niego sięgam. Uwielbiam też ten kolor, to jak fajnie chłonie pot. Oczywiście przy dłuższych rękawach, zwłaszcza z takich bawełniastych materiałów, bardzo widać plamy potu pod pachami. Natomiast znowu, czy to tak naprawdę jest coś złego? Mi na przykład to w ogóle nie przeszkadza, dlatego jak najbardziej go noszę i plamy potu, no cóż, no są, bo tak jakby wiecie, jesteśmy na siłowni. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o moją kolekcję siłowniową. Zobaczyliście w tych dwóch ostatnich odcinkach wszystko, co mam w swoich szufladach. No i z tych ciuchów jestem naprawdę, naprawdę zadowolona. Ćwiczy mi się w nich komfortowo, są niezniszczalne i bardzo też ładne. Dajcie znać, jeśli macie coś fajnego do polecenia, może jakieś właśnie jeszcze ciekawe staniki, marki. Dodam, że z komentarzy pod poprzednim filmem wypisałam sobie polecane przez Was marki i w najbliższych miesiącach będziemy robić testy różnych marek i influencerów, i polskich, i zagranicznych. No i zobaczymy, co to będzie. Tak więc dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, do komentarzy na Insta i do zobaczenia następnym razem. Bye bye!